Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o przypuszczalnie chorobie Bingo, ponieważ krążą takie teorie na zagranicznym kanałach YouTube czy też na Reddicie. Reddit to jest takie, jeżeli byście nie wiedzieli, forum, gdzie ludzie wymieniają się swoimi doświadczeniami, informacjami, no i tym, co myślą. Także zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. No i w dzisiejszym odcinku właśnie sobie o tym porozmawiamy. Moi drodzy, dlaczego tak jest? Bo był jeden odcinek, w którym, nie wiem czy pamiętacie, ale właśnie Bingo była w szpitalu i musiała zostać na kilka dni w tym szpitalu. To się też przedłużało i robili jej bardzo dużo badań i tak dalej. Nigdy nie widzieliśmy, nie było powiedziane, o co chodziło tak naprawdę, więc tutaj mamy dzięki temu pole do spekulacji dla wielkiej ilości teorii, słuchajcie. Więc to jest zastanawiające, co się tam mogło wydarzyć i jakie rzeczy tak naprawdę się przytrafiły Bingo. Więc jak myślicie? No, jedna teoria jest taka, że po prostu ona miała wypadek i dlatego była w szpitalu, musieli jej zrobić badania, no bo gdzieś tam coś się jej przytrafiło przez to, że w jakiś sposób się, nie wiem, coś nie było powiedziane dokładnie, jaki to wypadek. Patrzcie, strzelimy bramę. Natomiast chodzi pewnie o to, że podczas zabawy się tak stało. Więc to jest jedna z teorii i dlatego też była właśnie tam w szpitalu. Natomiast druga taka teoria, która jest bardzo, ale to bardzo taka być może nawet prawdziwa i całkiem prawdopodobna, to jest to, że prawdopodobnie Bluey jest chora ma uczulenie na gluten. Chyba celiakia się nazywa ta choroba, chyba coś takiego. Więc to było jednym z tych takich najbardziej racjonalnych i prawdopodobnych teorii. Ja też taki jeden odcinek głównie o tym zrobiłem na kanale, może pamiętacie.
Idź do domu łączków.
Właśnie dzisiaj chcę porozmawiać i rozwinąć ten temat. Uczulenie na glutenik. Myślę, że chyba każdy z was mniej więcej, no może jeżeli jesteście mali, to nie, ale możecie też poczytać, co tam się wydarzyło. Okej, chyba mamy na maksa podlane te kwiatki. Będziemy chyba musieli iść jeszcze do domu, żeby sobie pozbierać wszystko na 100%. Także słuchajcie, no nie jest to przyjemna choroba autoimmunologiczna, więc tutaj jest ciężko się przed nią bronić. Natomiast, no patrzcie, tu jest ten, małpka jakaś, zobaczcie.
Tylko my chyba tę małpkę mamy ze sobą. A chyba jest ona, bo się nie świeci. Więc jest to jakaś taka choroba, która być może spotkała i dotknęła Bingo. To niestety w serialu do końca nie jest wyjaśnione. I nie wiem, dziwne jest, że autorzy nic na ten temat nie mówią. Wydaje się, że to nie będzie, no jeżeli już oderwaniu od tego, co wam powiedziałem, już zapomnijmy to na chwilę, ale wydaje się, połóżmy sobie to tu na chwilę, bo mamy gazetę. Wydaje się, że jeżeli już jest jakaś choroba, to być może ona nie jest w jakiś sposób mega groźna, ponieważ twórcy jakby nie koncentrują się za bardzo na niej. Nie zostało to do końca wyjaśnione i rodzice jakby no nie widać po rodzicach, że rzeczywiście byliby jakoś mega przygnębieni, mega smutni, więc wydaje się, że nie było to nic takiego aż tak groźnego, co by można było powiedzieć. Okej, nalałem tu wody, dobra. Tutaj no, być może to po prostu Bingo się gorzej poczuła, miała jakieś przeziębienie. O, mamy nowy kwiatuszek. No bo też jest tak czasami, że jeżeli coś się wydarzy w weekend, to zazwyczaj nie ma w mniejszych miejscowościach lekarzy dostępnych i trzeba jechać na oddział na przykład gdzieś szpitalny, czy do taką izbę przyjęć dla dzieci. Więc być może to też było coś takiego.
Wow, masz nową naklejkę, mistrzu. To świetnie.
I być może to coś takiego było właśnie tam. No ale to już tak jak mówię, to jest kwestia takich naszych przypuszczeń. Natomiast zauważcie, że Blue nie miała takich problemów. To jest ciekawe, że Blue raczej nie ma takich problemów i takich przypadłości, co jest dość ciekawe, że akurat Bingo coś takiego dotyka i spotkało, co no jest takie, no wiecie, dla każdego rodzica to jest niezbyt miłe. Ja też mam dwójkę małych dzieci i wiem, że kiedyś żona musiała zostać raz z moim synkiem starszym, a raz z córeczką młodszą w szpitalu i nie jest to nic fajnego. Nie polecam. Natomiast czasami trzeba. No i tak jak mówię, tak jak tutaj jest wiele form, ale raczej nie, wiecie, bo to co mówił Joe Brumm o serialu, że życie nam daje i tak dużo cytryn i takich niemiłych sytuacji, że on nie chce robić czegoś takiego w swoich bajkach. Więc obstawiam, że A to już jest na maksa, że obstawiam, że ta wizyta Bingo w szpitalu i rodziców to nie była jakaś, wiecie, wizyta bardzo poważna, tak? Czymś bardzo, bardzo, bardzo poważnym. No bo sam autor, twórca tegoż serialu animowanego, nic tu nie widzę, mówił, że on nie chce takich rzeczy pokazywać, prawda? I ja mu się nie dziwię. Zresztą, ej, czekajcie, czy coś tu się wysypało? No nie, pomyślałem. Więc tak jak mówię, ja bądźmy dobrej myśli. Myślę, że ten temat chyba powróci prawdopodobnie w jakichś odcinkach, bo nie zostało, tak jak mówię, to wyjaśnione tak jak należy. Mamy małe niedopowiedzenia. Natomiast tak jak mówię, nie będzie to nic mega poważnego, ponieważ no sam autor twierdził, że on nie chce dawać takich... On chce zawsze dawać pozytywne zakończenia. Prawda? Więc wydaje się, że tutaj akurat mamy to możemy być pewni tego, że będzie wszystko dobrze. Ja za to trzymam kciuki. Oczywiście zapraszam was do dyskusji. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Napiszcie komentarz, jaka jest wasza teoria na ten temat, bo myślę, że jest to mega istotne też. Ja bardzo, bardzo by mi zależało na tym, żebyście byli aktywniejsi, żebyście pisali komentarze i uczestniczyli bardzo w życiu tego kanału. Serdecznie was pozdrawiam i wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia.